Witam was bardzo serdecznie, tutaj MrPiti50, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina.
Potrzebuję ze dwa orenki na piwo.
Wróciłem do starego ustawienia mikrofonu i mam nadzieję, że to pomogło przynajmniej w jakimś stopniu, że już nie będzie mi tak strasznie zanikało, bo jak widziałem ostatnie moje filmiki, to po prostu była czysta masakra. Nie było mnie w ogóle słychać. Nie, że w pewnych momentach, tylko w ogóle. Ups, lag.
Wiesz, że podobno w dzielnicy nieludzi znów są jakieś pogromy?
Dobra, chodź po detektywa, bo zapomniałem, że najpierw mamy z nim pogadać jeszcze.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Opowiedz mi o pracy prywatnej.
To podła robota w mieście brudów i spisków, ale lubię ją. Niestety większość spraw to podglądanie niewiernej szlachty i bogatych mieszczan na zlecenie ich żon. Nie wyobrażasz sobie, do czego zdolni są zwykli ludzie.
Nie chcę sobie wyobrażać.
Ostatnio śledziłem Mordena, dowódcę Foltestowej Gwardii, tego twardziela. Na pewno słyszałeś.
Nie słyszałem.
Widziałem go z dwoma młodymi giermkami w stajni. Nie uwierzysz?
Wystarczy. Naprawdę wystarczy.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Nieźle.
Udało mi się dotrzeć do więźnia.
Coś sypnął?
Niewiele zdążył powiedzieć. Zaatakowali nas ludzie Baraniny.
Jesteś pewien? Dziwne. Baraninie powinno zależeć na pozbyciu się salamandry, chyba że stało się coś, o czym nie wiem.
Javed mógł go zastraszyć. Lub kupić.
Musimy to sprawdzić. Wracając do więźnia, udało się coś z niego wyciągnąć?
Zdążył wycharczeć jedno słowo. Kalkstein.
To może mieć sens. Kalkstein jest ponoć utalentowanym alchemikiem. Mógłby brać udział w eksperymentach.
Spotkałem go już. Nie wyglądał na przestępcę.
Wiem, ale trzeba sprawdzić wszystkie tropy. Bierzmy się do roboty. Powęszę na mieście, uruchomię kontakty. Ty tymczasem miej baczenie na Kalksteina. Spróbuj zdobyć jego zaufanie, poznać jego plany i sekrety.
Co dalej ze śledztwem?
Śledztwo jest jak łowienie ryb. Wymaga cierpliwości.
Wolę polować.
To zdobądź zaufanie Kalksteina. Zrób coś dla niego. Dowiedz się, co go interesuje. Najlepiej, gdybyś się u niego zatrudnił. Możesz też porozmawiać z Baraniną, ale nie przesadź, to gwałtowny gość.
Przesłuchałem kapitana straży.
Wnioski?
Moim zdaniem jest niewinny.
To niespodzianka. Nie dałeś sobie zamydlić oczu?
Nie martw się o mój wzrok, a nie o zdolność do dedukcji. To nie Vincent.
No dobrze, skreślam go z listy podejrzanych, ale czynię to niechętnie. Jestem pewien, że coś przede mną ukrywa. Zajmę się tym w wolnym czasie. Musimy się zająć pozostałymi tropami.
Bywaj.
Dobra, ukończyliśmy świadka. Mamy dwa tropy, Kalkstein i Boranina. Jeden z nich podobno jest winny. Ale jaka jest prawda, okaże się, znaczy dowiecie się w późniejszym czasie, bo ja już wiem, ale wam nie powiem.
Długo jeszcze?
Dobra. <clears throat>
Nie bawię się tak.
A właśnie.
Jak długo jeszcze?
Teraz możemy iść do Shani, do szpitala, a potem do jej domu.
Pięknie rośniesz.
Zła jest.
Mam nadzieję, że tu będzie. Jest i Shani.
Geralt, udało ci się wydostać z więzienia.
Nie było łatwo, ale się udało.
Słyszałam co nieco o twoich ekscesach.
Rzeczywiście miałem trochę roboty. Widzę, że pracujesz w szpitalu.
Walczę z zarazą. Nie mam za dużo czasu na pogawędki.
Gdzie możemy porozmawiać dłużej?
Wynajmuję stację w północnej części miasta. Zajrzyj do mnie wieczorem.
Dobrze.
Geralt, musimy pogadać.
Jasne, słucham.
W szpitalu była jakaś awantura, padły trupy. Mam wrażenie, że jesteś w to zamieszany. Geralt, wytłumacz się.
Chciałem przesłuchać więźnia. Niestety pogawędkę przerwało wejście kilku zbirów, których ciała potem znalazł stróż.
Wiedz, że nie podoba mi się to. Mimo wszystko coś ci powiem. Przypadkiem słyszałam, że więźnia przenieśli w jakieś bezpieczne miejsce. Może to ci pomoże.
Dziękuję, Shani, za wyrozumiałość i pomoc.
Zawsze do usług.
Może ci w czymś pomóc.
Tu nie przydadzą się twoje umiejętności. Chyba że trzeba będzie chorych dobić.
Cóż,
Chociaż nie udało nam się jak dotąd znaleźć lekarstwa na zarazę. Znałeś Rastiego?
nie sądzę.
Żałuj. Zanim w Mariborze zmogła go zaraza, odkrył, że ekstrakty z niektórych roślin spowalniają rozwój choroby.
Potrzebujesz tych roślin?
Tak, najlepsze byłoby herba Zireael, potocznie nazywane jaskółczym zielem. Niestety rośnie na niedostępnych, bagnistych terenach.
Zobaczę, co da się zrobić.
Przynieś jak najwięcej, każda sztuka się przyda. Co najmniej 5 pędów.
Może ci w czymś pomóc.
Jaskółcze ziele.
Mam...
Świetnie. Zasłużyłeś na wdzięczność, moją i ich wszystkich.
Uuu, mam już.
To drobiazg.
Wręcz przeciwnie. Dla mnie to bardzo ważne. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, daj mi znać.
Gdzie mieszkasz?
Na stacji.
Znajdę bez...
Przed domem jest placyk z rzeźbą Eskula. Mów szybko.
Mam...
Naprawdę?
W zasadzie...
Przyjdź.
Do...
Dobra, spoko.
Podałaś znieczulenie temu spod czwórki?
Tak, ale on mnie martwi. Dałam mu końską dawkę i nic.
Mam wrażenie, że zbliża się jego czas.
Teraz może do ogrodnika w sprawie z tym srebrnym mieczem. No najpierw sobie tutaj poogarniamy roślinki.
Szpitalny ogród potrzebuje wiele uczucia.
Chyba lubisz to, co robisz.
Lubię? Ja kocham rośliny i nie chwaląc się znam je bardzo dobrze. Całe życie tylko rozlewałem krew. Teraz mam szansę na spokój.
Rozlewałeś krew?
Nie jestem z tego dumny. Przez długi czas byłem najemnikiem. Musiałem jakoś zarabiać na chleb. Teraz jest inaczej. Ustatkowałem się i jestem szczęśliwy.
Prześlicznie. Bardziej jednak interesują mnie miecze. Srebrne.
Ech, wiedziałem, że ktoś z was się kiedyś tym zainteresuje.
Przegrałeś go w kości, prawda?
Byłem pewien, że wygram. Absolutnie. Uważaj na tego szulera, jest bardzo dobry.
Do rzeczy. Skąd miałeś miecz?
5 lat temu, niedaleko stąd, pod miastem Brenna, doszło do wielkiej bitwy. Krótko mówiąc, nasi dali Nilfgaardczykom popalić. Dzięki temu nie jesteśmy jeszcze prowincją cesarstwa.
Czyli zdobyłeś ten miecz podczas bitwy?
Tak, miał go przy sobie Wiedźmin Coen. Poznałem go na wojnie, chłop na schwał, rębajło jakich mało, tylko jakiś taki małomówny.
Jak większość z nas.
Obiecałem przekazać miecz innemu napotkanemu Wiedźminowi. Bełkotał coś o zębach, przeznaczeniu. Jedyny, którego znam, co śmiał się z własnej śmierci.
I przegrałeś go w karty.
Przez 5 lat trzymałem go w ukryciu. Straciłem już nadzieję, że spotkam któregoś z was. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, Coena widziała też panienka Shani, ta sama, co teraz w szpitalu urzęduje.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia na szlaku.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Wyglądasz mi na wojownika.
Zrobię to.
Na dowód.
No to zaraz znowu wracamy do Shani.
Shani.
Wiesz, czasem tęsknię za Oxenfurtem. Podobało mi się studenckie życie, tamtejsza atmosfera.
Zawsze możesz wrócić.
Jestem tu potrzebna. Mało kto ma twoją odporność na choroby.
Masz rację. Chciałem porozmawiać.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
Do zobaczenia.
Trzeba poczekać do wieczora i ja.
Nic ci nie będzie.
No to nie wiem, możemy iść teraz do antykwariusza, pokupować książki potrzebne do tych potworków różnych, które mamy zarąbać na bagnach. Co to jest? To pielce, wilki, echinopsy, algule. A teraz co ja mam w bestiariuszu? Gul, pies, to pielca też mam. Jeszcze echinopsy i algule. Wilki.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
To się może... To są algule. Echinopsy. Psy i wilki. No tego chyba jeszcze nie przeczytałem. Dobra, już powinno być wszystko. Dobra. To teraz nie wiem. Na przykład do Tawara. Się przespać. <clears throat> Znaczy przemedytować. Wieczora iść do Shani.
No to jak?
Diabli nadali.
Uuu, znowu nowe talenty. Który mam level w ogóle? 11, mówisz? Tak, dobrze mówię? 13. Wow. Dobra. No to teraz do Shani. To tu, tak. O Boże, czy ja teraz przejdę przez tą staruchę? To jest najbardziej wkurzająca postać w tej grze.
Stary, siwy, a za smarkulami się ogląda. Nie wstyd to tak!
Stara, siwa, a upierdliwa. Nie wstyd to tak?
O, jaki wygadany! Idź, idź! Ale jak się skalpelem albo szpikulcem do lodu zadźga, to się nie dziw.
Uff.
Jejku, jejku.
Ta baba jest po prostu najgorsza postać w grze. Niekiedy się w ogóle przez nią przejść nie da. Tutaj do góry. Wchodź tu, chodź, nic nie ma. Nie, dobra, to gadamy z Shani.
Ano, trafiłem.
Ale jak udało ci się ominąć tę starą jędzę?
Właśnie nie wiem.
Mówisz o tej miłej, starszej pani z parteru?
Nie zgrywaj się. Ta stara żyć mi nie daje.
Dziewczyny w twoim wieku powinny już dawno cerować skarpetki dobremu mężowi.
Zapewne ona też tak uważa.
Ale przynajmniej mało płacisz.
To prawda, przynajmniej czynsz malutki. A lekarzom jak zwykle płacą w Temerii tyle, że większość już wybyła za granicę.
Ty zostałaś.
Ktoś musiał.
Tak czy inaczej.
Tak?
Mam sprawę.
Tak?
Podobno widziałaś Coena.
Tak. To prawda. Skąd wiesz?
Znalazłem jego miecz.
Wiem tylko, że zginął podczas bitwy pod Brenną, na moim stole operacyjnym.
Leczyłaś pod Brenną?
Tak, leczyłam. U boku chirurga Rastiego, najlepszego lekarza, jakiego znałam.
Znałaś?
Zginął podczas plagi Katriony, w Mariborze. Był niziołkiem, ale operował jak mało kto. Przy nim wszystko wydawało się proste. Zszyj czerwone z czerwonym, żółte z żółtym, białe z białym. Na pewno będzie dobrze. <laughs> Nie zrozumiesz.
Przykro mi, Shani. Nie znałem go. Wiesz coś o tym mieczu?
Nie. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś, idź do krasnoluda Zoltana Chivaja. Nikt nie zna się na broni tak jak on.
Dobra. Aha, właśnie.
Tak?
Przemedytujemy sobie do świtu i poszukamy Zoltana w mieście. Potem idziemy do Kalksteina, a potem na bagna. Myślę. Wybaczcie, musiałem na chwilę przerwać, jestem już z powrotem. Dobra, gdzie mieliśmy iść?
Wiesz, że podobno w dzielnicy nieludzi znów są
Do Zoltana, no właśnie.
Mawiał marszałek Raupenneck, dobry elf to martwy elf.
Tak właśnie zrobię.
Dobra, trzeba to jednak ściszej, bo coś czuję, że jestem i tak za głośno.
Dla mnie wszystkie nieludy są siebie warte.
Jednak elfy zdecydowanie najgorsze. Nienawidzę tych.
Wiesz, że podobno w dzielnicy nieludzi znów są jakieś pogromy?
Jak mawiał marszałek Raupenneck, dobry elf.
O, tu jest Zoltan.
Wal śmiało.
Powiedziałbyś mi coś o moim srebrnym mieczu?
A co ja mogę na ten temat wiedzieć? Jestem tylko zwykłym krasnoludem.
Nie udawaj. Shani powiedziała, że znasz się na broni jak mało kto.
No dobrze, co my tu mamy? Klinga pokryta srebrem, rdzeń niewątpliwie żelazny. Głownia przystosowana do dwuręcznej walki. Przyzwoita robota, choć daleko mu do doskonałości. Na runach się ni cholery nie znam.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Bywaj.
No i wykonaliśmy to zadanie z srebrnym mieczem. Teraz może zawitamy w końcu do Kowala, żeby sprzedać te nasze graty od salamandry. I przy okazji zaraz pójdziemy do Kalksteina.
Powitać zacnego pana.
Jesteś pomocnikiem kowala?
Ano jestem, sklep prowadzę i o porządek dbam, czego wam trzeba.
Pokaż mi wasze wyroby.
Pan Chivay mówił, żeście równe chłopisko, to nie widzę przeszkód, co by interesi gubić. Oto towar.
Dobra. Jep, okej. Dzięki. Właśnie, co tu mam za zadania jeszcze? Tu idziemy. Tu się wszystko, myślę, że zaaktualizuję dalej. Tylko najbardziej mnie interesuje to. To misia kudłacza. No to najwyżej pójdziemy za chwilę. Najpierw do
Tak wiele zapomniałam.
Kalksteina.
Nareszcie jakiś śmiałek odpowiedział na moje ogłoszenie. I to sam Wiedźmin Geralt.
Znowu się spotykamy.
Znów potrzebuję twojej pomocy.
W czym?
Sprawa jest poważna. Natrafiłem na odkrycie, które może się okazać kamieniem milowym w rozwoju alchemii. Na dodatek związane z twoją profesją.
Chętnie posłucham.
Przepraszam, zamyśliłem się.
Chciałeś mi dać zlecenie.
Wiedźminie, masz szansę mi pomóc w dokończeniu dzieła mojego życia. Na bagnach przy starej Wyzimie, ukryta w lesie, stoi tajemnicza wieża.
Znam tę bajkę. Na najwyższym piętrze królewna, niżej smok. Dziękuję, nie skorzystam.
Nie przerywaj mi, proszę. Tej opowieści trzeba wysłuchać w skupieniu. Legenda głosi, że wieża została zbudowana przez pewnego maga, alchemika. Żadnych księżniczek, żadnych smoków.
Gdzie tu zlecenie dla Wiedźmina?
Mag umarł dawno temu. Wieża popadła w zapomnienie. Zawarta w niej moc wymknęła się spod kontroli. Ściąga i deformuje stworzenia w okolicy.
W skrócie rodzi potwory.
Dokładnie. Chcę zbadać to źródło, Wiedźminie, i napisać o tym rozprawę naukową, która z pewnością rozsławi moje imię. Posiądę tajemnicę maga ukryte we wieży przez lata. Niestety wieża została zamknięta. Płacę okrągłe 1000 orenów za dostęp do niej.
Uuu, ładnie.
Ładna sumka. Coś mi jednak mówi, że zadanie jest trudniejsze niż się zdaje.
Zobaczę, co się da zrobić.
Gdyby było łatwe, nie zatrudniałbym Wiedźmina. I to za taką sumę. Włamanie się do pracowni potężnego alchemika to złożona sprawa. Dlatego najpierw potrzebujemy dokładnych informacji o wieży.
Gdzie mam ich szukać?
W legendach, opowieściach starych ludzi oraz mieszkańców bagien, ale przede wszystkim w księgach. Na wiedzy zapisanej najbardziej można polegać.
Masz na myśli jakieś konkretne tytuły?
No cóż, nie obejdziemy się bez Bram Tajemnicy Ransanta Alvaro oraz starożytnego traktatu alchemicznego Ein Sofaur. Wiem o jednym egzemplarzu Bram Tajemnicy, który posiadał jakiś krasnolud. Druga księga, notabene autorstwa anonimowego gnoma, zaginęła dawno temu. Trudno będzie ją znaleźć. Przy okazji przetestujesz mój najnowszy wynalazek. Kryształ sprzężony z miejscami mocy i moją pracownią umożliwi ci teleportację, czyli rozbicie tej istoty na miliardy malutkich cząsteczek, które podróżując poza krzywą czasoprzestrzeni...
Przeniesie mnie w całości do twojej pracowni, tak?
Taką mam nadzieję. Wprawdzie istnieje prawdopodobieństwo błędu, ale znikome. Albedo? Tak, to rozwiązanie.
Dobra. To teraz trzeba znaleźć te księgi. I myślę, że z tym... O, cześć Zoltan. I myślę, że z tym udamy się znowu do antykwariusza. I oczywiście nie w tą stronę. Bo antykwariusz jest tam.
Co za dzień.
O co?
Wiesz, że podobno w dzielnicy nieludzi znów są jakieś pogromy?
Szukam informacji o wieży na bagnach.
Jak mawiał marszałek Raupen, dobry elf to martwy elf.
Masz może jakieś księgi traktujące o tym?
Dla mnie wszystkie nieludy są siebie warte.
Pomyślmy. Tak, w słynnym dziele Bramy Tajemnicy Alvaro znajduje się ustęp o różnych magicznych wieżach.
Jednak elfy zdecydowanie najgorsze. Nienawidzę też piczastouchego konfiturgera. Ech, no się.
A o tej konkretnej.
Tak, zdaje mi się, że opisuje tam historię wieży na bagnach.
W takim razie chciałbym nabyć tę księgę.
Niestety nie mam jej. Od lat staram się odkupić ten foliał od Golana Vivaldiego, ale to uparty krasnolud. Spróbuj, może tobie się uda.
Wiesz coś jeszcze?
Tak mi coś chodziło po głowie i właśnie sobie przypomniałem. Była jeszcze druga księga o tej wieży.
Zamieniam się w słuch.
Ein Sofaur, gnomi traktat alchemiczny, praktycznie nie do zdobycia.
Wiesz, że podobno w dzielnicy nieludzi znów są jakieś pogromy?
Słyszałem kiedyś, że pewien pustelnik mieszkający na bagnach coś o niej wie, ale
Jak mawiał marszałek Raupen, dobry elf to martwy elf.
Dla mnie wszystkie nieludy są siebie warte.
to nic pewnego.
Dziękuję za radę.
Jednak elfy zdecydowanie
Wciąż
I zwoje pergaminy.
Nienawidzę tych pieczastouchych, odkąd mi córkę... Co za dzień.
Ale o ile pamiętam, Vivaldi będzie miał obydwie księgi. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Masz może bramę tajemnicy?
Mam. To resztki mojej kolekcji. Niechętnie się ich pozbędę.
Nalegam. Znasz zasadę popytu i podaży? Podaj cenę.
Cholerna niewidzialna ręka rynku. Niech ci będzie.
Tak, ma obydwie. Jak chcecie, to czytajcie, bo mi się nie chce. Jaki śmiech. Dobra, teraz znowu do Kalksteina.
Przepraszam, zamyśliłem się.
Jeśli chodzi o wieżę...
Tak.
Zebrałem nowe informacje o wieży.
No mów, szybko.
Spokojnie, już opowiadam. Wcześniej zbudowano dwie wieże, ale obie się zawaliły. Dopiero trzecia spełniła wymagania, bo służyła magowi za mieszkanie i pracownię.
Tyle to i ja wiem. Nie masz żadnych rewelacji?
Mag mieszkał w niej do czasu zniknięcia. Najpewniej już nie żyje. Próbował ożywić materię, budował gliniane golemy, które mu służyły.
To by się zgadzało z legendami o stworzeniu strażnika wieży.
Teraz najlepsze. Nic z tego nie pojmuję. Dowiedziałem się o 10 kamieniach węgielnych, pierwiastkach i niciach losu, z których wszystko powstało.
Więc stare grimuary nie kłamały. Sefiry! Mogłem się tego domyślić.
Wiedziałem, że ten kawałek ci się spodoba. Poza tym jedna z ksiąg zawiera zawiłe wskazówki, jak znaleźć te kamienie.
Musimy je znaleźć. Wszystkie 10 sefir. Tak się składa, że mam już jedną. Oto ona.
Hokma. Kamień mądrości, mój największy skarb.
Jak rozumiem, powinienem znaleźć 9 pozostałych.
Tak! W pobliżu wieży powinien znajdować się krąg starych, kamiennych obelisków. Musisz odnaleźć sefiry i umieścić je w obeliskach. Ach, jesteśmy tak blisko. To będzie przełom. Obalę teorię zgrzybiałych profesorów z Oxenfurtu. Zniszczę ich, zniszczę, zmiażdżę.
Kalkstein, opanuj się. Zanim będziesz mógł niszczyć i miażdżyć, muszę znaleźć te cholerne kamyki, a nie mam pojęcia, gdzie mogą być. W księgach informacje są dość mętne.
Przepraszam, trochę mnie poniosło. Pokaż te księgi, rzucę okiem i wpiszę ci moje uwagi.
Jasne.
O, proszę.
Jak dostać się na bagna?
Wyjdź zachodnią bramą na groblę, prowadzącą do starej Wyzimy.